Jest 10 grudnia, Martyna Jaroń, zapraszam na serwis informacyjny studenckiej telewizji SETA. A w serwisie powiemy m.in. o pewnej kryptowalucie, osobach, których życie można uratować dzięki pisaniu listów i o kultowym Supertrampie, który wraz z ekipą zawitał do Opola. Bezpieczeństwo w sieci, cyberprzestrzeń oraz kryptowaluta Bitcoin. Między innymi takim problemom była poświęcona piątkowa debata, którą zorganizowali studenci Wydziału Prawa i Administracji.
Facebook, Twitter, Instagram. Prawie każdy korzysta z portali społecznościowych. Są one codziennością. Jednak czy użytkownicy są świadomi zagrożeń, jakie niesie ze sobą cyberprzestrzeń?
Cyberprzestępczość i zagadnienia z tym związane bardzo często łączą się właśnie z technicznym językiem, z różnymi technicznymi rozwiązaniami. Ciężko mi mówić na temat sprawców, ponieważ bardzo ciężko jest ich wykryć. Natomiast te cyberprzestępstwa mogą dotyczyć nas, osób fizycznych, osób prywatnych, jak i instytucji właśnie publicznych, firm. Najczęściej są to instytucje właśnie, które przytrzymują różne dane osobowe.
Zagrożenia można spotkać w sieci na każdym kroku. Nie trudno o kliknięcie w zły link, którego skutki mogą być bardzo poważne, na przykład poniesienie wysokich opłat. Są sposoby, by nie popełniać tego typu błędów.
Przede wszystkim nie wchodzić tam, gdzie są to jakieś witryny jakieś bardzo podejrzane, nie ściągać oprogramowań, które są dla nas kompletnie niejasne, niezrozumiałe i nieznane. I absolutnie nigdy nie wolno wchodzić w linki, które są przesyłane poprzez pocztę elektroniczną.
Pomimo niebezpieczeństw, które można spotkać w internecie, cyberprzestrzeń znacznie ułatwia życie codzienne. Ogromnym plusem jest możliwość dokonywania mobilnych płatności. Nowością jest kryptowaluta Bitcoin.
Jest to pewnego rodzaju cyfrowa waluta, która powstała w internecie i można nią już teraz bez przeszkód płacić za różne dobra czy usługi.
Uczestnicy piątkowej debaty uważają, że wprowadzenie tego typu waluty byłoby ogromną szansą dla Opola. Bitcoin to atrakcja nie tylko dla młodych ludzi, ale również sposób na przyciągnięcie inwestorów do miasta.
Kobiety, które odniosły sukcesy, teraz mogą być wzorem dla innych kobiet, a z pewnością inspiracją i motywacją do walki o swoje marzenia. Studenckie Forum Business Center Club zorganizuje w Opolu 4 spotkania projektu Kobieta Przedsiębiorcza, a już jutro nie możecie ominąć jednego z nich.
Pierwsze spotkanie Przedsiębiorczej Kobiety odbędzie się w budynku głównym Uniwersytetu Opolskiego w Auli A przy ulicy Uleckiej 48. Będzie to spotkanie, którym gośćmi specjalnymi będą panie, inspirujące kobiety, które już mają swoje przedsiębiorstwa. Będzie to pani Agnieszka Glinowiecka, założycielka firmy reklamowej Agenda, oraz pani Krystyna Bień, która jest dyrektorką Fundacji Harmonia Życia. Są to kobiety bardzo otwarte, które na pewno zainteresują naszych gości.
Nasze panie na spotkaniu. Chcemy pokazać, że można, że kobieta potrafi również założyć przedsiębiorstwo. Chcemy obalić ten stereotyp przedsiębiorczego mężczyzny.
Kultowy stary Volkswagen we wszystkich kolorach świata wystarczy, by w przeciągu 5 lat zwiedzić aż 5 kontynentów i 52 kraje. To wszystko za sprawą studenckiego programu Busem przez Świat. Jeżeli nie możecie wyruszyć wraz z ekipą Supertrampa, koniecznie zajrzyjcie na ich bloga. Możecie tam śledzić wszystkie ich wyprawy.
Grupa studentów z całej Polski pomimo braku pieniędzy postanowiła spełnić swoje marzenie – zwiedzić cały świat. Kupili starego busa i własnymi siłami przerobili go.
Pomysł ogólnie wziął się z potrzeby podróżowania, bo chcieliśmy podróżować, a chcieliśmy podróżować jak najtaniej, więc wymyśliliśmy, że najtaniej będzie samochodem. Kupiliśmy starego busa za 2000 zł, odmalowaliśmy go, wsadziliśmy jakąś kanapę, pomalowaliśmy palmy, surferki, pacyfki, zabraliśmy zapasy jedzenia z Polski i ruszyliśmy przed siebie na Gibraltar i do Portugalii. Miała to być na początku jedna wyprawa, a potem nam się to tak spodobało, że zaczęliśmy podróżować dalej. I teraz mamy za sobą już 12 wypraw w 5 lat, 52 państwa na 5 kontynentach.
Byli już prawie wszędzie, jednak jest kraj, który spodobał im się najbardziej.
Myślę, że z tych wszystkich 12 wypraw, które się odbyły, najciekawsza jednak jest Australia, bo to najdalszy kontynent, najbardziej taki egzotyczny, pełno zwierząt, które nie występują nigdzie indziej, piękne wschody i zachody słońca, najpiękniejsze gwiazdy na świecie, cudowny outback, pustynny teren, w którym są świetne parki narodowe, no i bardzo fajni ludzie, którzy mają takie poczucie humoru i takie nastawienie do życia, jakiego się nie spotyka nigdzie indziej.
Dużo zabawy, noclegi na dziko, poznanie nowych miejsc i ciekawych ludzi. Z tych atrakcji ekipa Busem przez Świat nie rezygnuje. Planują oni zwiedzić cały glob w przeciągu 2 lat.
8 grudnia w Collegium Maius miała miejsce konferencja poświęcona kwestiom politycznym i gospodarczym związanym z integracją europejską Mołdawii. Poruszono także kwestie edukacji oraz współpracy mołdawskich i polskich studentów. Gościem honorowym był ambasador Mołdawii w Polsce Juria Bodruk, a głównym organizatorem Ośrodek Debaty Międzynarodowej w Opolu. Miliony osób na całym świecie co roku uczestniczą w największej globalnej akcji w obronie praw człowieka – maratonie pisania listów. Jego głównym założeniem jest to, by napisać ich jak najwięcej i zbombardować nimi miejsca, w których przetrzymywani są ci, których prawa człowieka zostały złamane.
Maraton pisania listów Amnesty International to jest międzynarodowe wydarzenie polegające na tym, że wszyscy ludzie mogą pisać listy w celu obrony. Piszemy do reprezentantów danego państwa, do rządów, do prezydentów, do osób odpowiedzialnych za to, że te osoby są przetrzymywane. Maraton trwa już w Polsce od 2001 roku. W świecie jest to już od 50 lat ta akcja się wydarza, rok w rok. W 400 miejscach w Polsce jest zorganizowany maraton. Będzie się w czwartek w Studenckim Centrum Kultury w sali 17 od godziny 11 do 17.
Rodzajów wolontariatu jest wiele. Możemy pomagać w hospicjach, schroniskach dla zwierząt, czytając dzieciom w przedszkolu czy roznosząc ulotki promujące akcje charytatywne. Głównym powodem udziału w takich akcjach jest motywacja, której na pewno nie brakuje wolontariuszom. W ubiegły piątek na całym świecie obchodzili swoje święto. Dlatego nasza reporterka odwiedziła hospicjum Betania w Opolu i porozmawiała z wolontariuszami o ich pracy.
Zaczęło się od tego, że babcia zachorowała moja na nowotwór, no i była pod opieką domowego hospicjum Betanii właśnie z Opola. I wtedy jak się nią opiekowałam, to poczułam takie powołanie, trochę ckliwe, ale tak naprawdę było. Na samym początku też jak zaczęliśmy działać jako wolontariusze, bo to był mój pierwszy wolontariat, pytaniem było, czy damy radę, bo jednak widzieć śmierć drugiej osoby, no i być przy tej osobie jest dosyć ciężkie. To było dla nas dosyć trudne, ale później jakoś tak pierwsze koty za płoty, jak to się mówi, i te spotkania były dla nas coraz łatwiejsze, coraz bardziej przyjemne, bo widzieliśmy, że oni chcą i że oni potrzebują naszej obecności, naszego wsparcia, dobrego słowa i takiej troski. Rodziny odwiedzają, to nie jest tak, że nie ma, że ci ludzie są tam sami całkowicie, bo są pacjenci, do których codziennie ktoś przychodzi, ale też są tacy, którzy są całkiem samotni, którzy nie mają nikogo oprócz nas, tak, wolontariuszy. I my jesteśmy wtedy ich rodziną. Byliśmy przy pacjentach, bo nieraz nie jest nic potrzebne, jak tylko obecność drugiej osoby, bo większość osób jest bardzo samotna, potrzebują rozmowy, nawet czasem nie. Wystarczy, że siedzieliśmy i trzymaliśmy za rękę, żeby po prostu ktoś z nimi był. To nam daje taki dużo energii, takiej pozytywnej, że my możemy być z tymi pacjentami, pomóc im się pogodzić z tym, że jakby przejdą na tą drugą stronę.
Do 21 grudnia zapraszamy wszystkich do obejrzenia długo wyczekiwanej wystawy najlepszych zdjęć prasowych ubiegłego roku. Galeria Sztuki Współczesnej jest ostatnim, trzecim przystankiem tej fotograficznej podróży po Polsce.
Tegoroczna 57. już edycja konkursu gromadzi najciekawsze zdjęcia prasowe wybrane przez międzynarodowe jury. Wśród prawie 10 tysięcy zdjęć nadesłanych przez fotografów prasowych, agencje, gazety i magazyny ze wszystkich zakątków świata wybrano po 3 zwycięzców w 8 kategoriach.
It depends on the category, actually, the criteria, because you can't judge a news image as you judge a nature image.
Kryteria wyboru zdjęć zależą od kategorii. Trudno jest oceniać zdjęcie, które dotyczy wydarzeń codziennych, tak samo jak zdjęcie, które dotyczy na przykład przyrody.
So it's always a mix of the impact of the picture, but also the aesthetics and the technique you used.
Zawsze jest to pewnego rodzaju mieszanka pierwszego wrażenia oraz walorów estetycznych i artystycznych zdjęcia.
Zdjęciem roku zostało zdjęcie amerykańskiego fotografa Johna Stanmeyera przedstawiające afrykańskich emigrantów na wybrzeżu Dżibuti unoszących w górę telefony komórkowe w celu uchwycenia taniego sygnału sieci z sąsiedniej Somalii. Wśród zwycięzców nie brakuje również Polaków. W tegorocznej edycji wyróżniono 3 fotografów.
Te zdjęcia, które są prezentowane na kolejnych edycjach World Press Photo, one są odzwierciedleniem tego wszystkiego, co się zdarzyło w roku poprzednim. Przy tej ekspozycji pracuje Wielu naszych pracowników. Uwijamy się jak mrówki. Wystawa przyjechała wczoraj po południu, a już dzisiaj rano była gotowa, więc jest to ogrom pracy.
Wystawa jest czynna codziennie jeszcze do 21 grudnia. Bilet normalny kosztuje 8 zł, studenci płacą jedyne 4.
Dziękuję za uwagę, to wszystko w dzisiejszym serwisie. Teraz czas na serwis sportowy i pogodę z gradem. Do zobaczenia.
Anna Zimoń, witam w serwisie sportowym. Reprezentacja siatkarzy AZS-u zmierzyła się na wyjeździe z Azymkiem Zdzieszowice. Opolanie po długiej walce wygrali to spotkanie 3-2. Po ósmej kolejce zajmują czwartą pozycję w tabeli. W najbliższą sobotę AZS zmierzy się na własnym terenie z SPS-em Głogówek. Opolscy gwardziści ponownie odnieśli zwycięstwo. Tym razem pokonali Ostrowię Ostrów Wielkopolski 44-28. Gwardia w tym sezonie wygrała 12 meczów, czyli wszystkie, które rozegrała do tej pory. Dziś zagrają ostatni w tym roku mecz we własnej hali. W Pucharze Polski ich przeciwnikiem będzie Górnik Zabrze. Sobotni mecz SMS-u LO2 Opole z Sokołem Radzionków został przeniesiony na 14 grudnia. Dzień wcześniej Opolanki zgodnie z terminarzem zmierzą się w Opolu z Politechniką Śląską Gliwice. Będzie to mecz na szczycie drugiej ligi, ponieważ stanie naprzeciwko siebie druga i trzecia drużyna sezonu. Orlik Opole ma za sobą trzy kolejne mecze. Pierwszy z nich wygrał na wyjeździe z GKS-em Jastrzębie 2-1. Drugie spotkanie Opolanie przegrali u siebie z Podhalem Nowy Targ 0-2. Wczoraj Orlik także uległ Unii Oświęcim 1-2 po rzutach karnych. Obecnie podopieczni Jacka Szopińskiego zajmują ósmą lokatę w tabeli. Ich sytuacja może się zmienić po następnym meczu, który rozegrają w piątek z Naprzodem Janów. Dziś rozpoczęły się Akademickie Mistrzostwa Polski w szachach. O wynikach informować będziemy w kolejnym serwisie. Już teraz zapraszam na sportowy kalejdoskop. Do zobaczenia.
Nic nie zapowiadało takich wydarzeń. Siedziałem sobie spokojnie, nie było żadnej sprawy. Miałem wolne, ale pojawiła się ona i przewróciła moje życie do góry nogami.
Otwarte!
Witaj. To ty jesteś tym słynnym pogodynem?
Zależy, kto pyta.
Signus. Patrycja Signus.
Oczywiście, że nie mogłem jej odmówić. Była ładna, miałem słabość do pięknych kobiet i nie potrafiłem odmówić. Sprawa była prosta. Ktoś włamał się do jej domu i skradł rodową biżuterię babci. Nie mogła pozwolić, by sprawcy uszło to na sucho, a policja była bezradna.
Śledztwo rozpoczęliśmy w czwartek. Padał słaby śnieg, a termometry pokazywały najniższą temperaturę tego tygodnia. To jednak nie powstrzymało nas przed włamaniem się do budynku.
Detektyw pracował zawzięcie. Może faktycznie znalazł coś ciekawego w tych papierach.
Wreszcie mogłem powiedzieć, że coś się dzieje. Ale co ta Patrycja miała z towarzyszeniem mi? Przecież nie ucieknę z jej pieniędzmi.
Przez ciągle padający śnieg utknęliśmy w biurze. Cały dzień patrzyłam, jak Pogodyn czyta gazetę. Twierdził, że szuka tropów. Akurat.
Przez pogodę musiałem pracować w budynku. Wreszcie sam. I całe szczęście. Jak policja mogła to przeoczyć? Ten trop był bardzo wyraźny. Wszystkie te poszukiwania spełzły na niczym. Nigdzie ani śladu złodzieja. Najwidoczniej ujdzie mu to na sucho. Wiedziałem, że w końcu wpadnę na jego trop. Cwaniak myślał, że się ukryje. Nie ze mną takie numery.
Dziękuję za pomoc w rozwiązaniu sprawy.
Nie ma za co, to mój obowiązek.
Jeśli będę potrzebowała pomocy, to wiem, do kogo się zwrócę.
I bez problemu możesz tutaj wpadać.
Rzuciłem zalotnie. Ona uśmiechnęła się delikatnie i zniknęła za drzwiami, zostawiając mnie z pustym sercem i zimnym, nadgryzionym kilkudniowym hamburgerem.
Czekaj, tutaj, co my robimy? Tutaj sprawdzaliśmy dokumenty, nie? To możesz coś jakiegoś takiego powiedzieć.